Witaj serdecznie, Paweł Grzech z tej strony. Jestem współtwórcą systemu top network akademia kropka p l. Zajrzyj do, do nas koniecznie. I zastanawiałem się, o czym ten film nagrywać. I właśnie mi przyszło do głowy, że całkiem niedawno widziałem taki wpis na jednej z grup na Facebooku na temat automatycznego M L M-u, nie? Była taka osoba, która, jakaś tam osoba była, która da, dała ogłoszenie na grupie na Facebooku, że szuka jakiejś firmy M L M do współpracy, ale z takim, jakby to powiedzieć, takim jednym warunkiem, nie? Że podejmie współpracę z kimś tam, że szuka firmy, ale ta firma musi być automatyczna, nie? To musi być koniecznie autom-, automatyczny M L M. Pytanie, co to jest? Czy w ogóle coś takiego istnieje? Mam nadzieję, że będziemy widzieć, bo słońce mocno świeci. Akurat jest taki dzień, dzień słoneczny, ale do nagrywania w samochodzie są kiepskie dni. Jak świeci słońce, to najlepiej jest pochmurno. I wracając, ale wracając do tematu. Aha, jeszcze jedna wa-, ważna kwestia. Jeśli słuchasz mnie teraz jako podcast, bo ja te filmy też wrzucam jako podcast, to pamiętaj, że zawsze w opisie poniżej jest wersja wideo. Jak mnie oglądasz, no to mnie teoretycznie widzisz i słyszysz. Czekaj, tylko wyjedziemy. A dzisiaj jest sobota, duży ruch, coś widzę jest. Wszyscy na zakupy jadą chyba. Dlatego właśnie nie lubię w sobotę jeździć na zakupy, ale już wracając do tematu, tylko tu wyjadę, to jest takie skomplikowane skrzyżowanie, gdzie jest dużo wypadków. Wracając do tematu, nie? Czy automatyczny M L M istnieje? Właśnie problem polega na tym, co się ludzie często nabierają, i ja też się nabrałem na to nieraz, że pod marketing sieciowy, pod biznesy M L M podszywa się często dużo piramid finansowych. Jakichś tam pseudoprogramików, biznesików, piramid finansowych i innych takich, można powiedzieć, główien, nie? To się niczego nie nadają. I one wtedy te piramidy, czekaj, musimy stanąć, wtedy te piramidy nazywają siebie w sposób taki, że są takie nazewnictwo, można powiedzieć, przyjmują, nie wszyscy oczywiście, ale niektóre z tych firm, tych, z tych pseudobiznesów przyjmują takie nazewnictwo, że są, nazywają siebie automatycznym M L M-em, że oni to są autom-, automatyczny M L M albo internetowy M L M, jeszcze pewnie jakieś różne inne dziwne rzeczy. I ludzie się na to nabierają. Ja też na to nieraz nabrałem, ale prawda jest taka, że coś takiego jak automatyczny M L M nie istnieje. Internetowy M L M, automatyczny M L M nie istnieje. Biznes sieciowy, czyli marketing sieciowy, taki legalny biznes sieciowy, bez problemu możesz budować przez internet. To nie ma sensu gadać, że jest coś, jakiś internetowy M L M, bo to jest M L M to jest M L M. Nie ma czegoś takiego, takiego, moim zdaniem, nie ma takiego rozróżnienia jak automatyczny M L M, czy internetowy M L M, czy M L M. Biznes sieciowy to biznes sieciowy. Jeden, jedną firmę M L M łatwiej buduje się przez internet, drugą się buduje trudniej przez internet. Ale biznes sieciowy to jest biznes sieciowy i biznes sieciowy można bez problemu budować przez internet, ale nie ma czegoś takiego jak autom-, automatyczny M L M, internetowy M L M. Mówię, w większości przypadków, jeśli ktoś się, siebie nazywa, swoją firmę au-, automatycznym M L M-em, to on sobie nawet nie zdaje sprawy, że jest w piramidzie finansowej. Często, często tak jest. W tych właśnie takich Aha, też chodzi o to, teraz mi się teraz do, do głowy przyszło, że jak ktoś mówi, że szuka współpracy w jakimś tam automatycznym M L M-ie, to chodzi o to, że on by też z automatu chciał pozyskiwać ludzi też do współpracy, można tak nazwać, nie? Jakiś system marketingowy stworzyć, coś, żeby z automatu ludzi na przykład rekrutować, później auto, nie wiem, automatycznie ich prowadzić, czy coś takiego, automatycznie ich szkolić i tak dalej. Po części da się to zrobić, żeby na przykład automatycznie pozyskiwać ludzi, ale tu też wchodzą w grę systemy marketingowe. Żeby z automatu kogoś pozyskać do biznesu, żeby on, nie wiem, zapisał się na twoją listę adresową, obejrzał sobie jakąś prezentację, jedną, drugą, trzecią, żeby te maile do niego wychodziły. Nie, bo jak się zapisuje kogoś na listę, to dostaje kolejkę maili, żeby był odsyłany do prezentacji i tak dalej. I on wtedy, jak obejrzy sobie kilka razy na przykład jakąś prezentację, która zostaje mu z automatu wysłana, taka osoba może się zarejestrować, nie, do biznesu. Ale takie systemy marketingowe, bo nieraz budowałem już system i buduję cały czas, one też nie zawsze działają, nie? Szczególnie to jest popularne w Stanach Zjednoczonych, takie systemy, one działają i naprawdę dobrze mogą działać. Czekaj, jak tutaj skręcę. Tylko problem polega na tym, że jeśli chcesz budować M L M-y, jakieś systemy marketingowe i tak dalej do rekrutacji do M L M-u, bo też mówiłem o, o, ostatnio na filmie wideo właśnie o marketingu atrakcyjnym, nie? Że wtedy musisz przyciągać też do siebie ludzi. Albo kupić, kupić płatną reklamę, albo nagrywać filmy na YouTubie, tak ja teraz na przykład i pod filmami dawać linki różne tam do jakichś szkoleń i tak dalej, przykładów i, tak, i jakichś lejków sprzedażowych, szkoleń, e-booków i tak dalej, albo jakieś podcasty na przykład robić, pisać blogi i tak dalej, żeby tym, co robisz, twoimi, twoimi działaniami, przyciągać ludzi do siebie. Tylko początkująca osoba, dla początkującej osoby zbudowanie systemu marketingowego, żeby automatycznie, na automacie pozyskiwać ludzi do współpracy, jest cholernie trudne. Początkująca osoba, moim zdaniem, tego nie zrobi, nie ma szans, żeby to zrobić. Osoba początkująca, nie? <clears throat> Nawet my też mamy taki system stworzony i my taki gotowy system dajemy naszym partnerom biznesowym. Kurczę, tu słońce świeci. Tylko jeszcze jest jedna rzecz, że ten system nie zadziała, jeśli będziesz mieć mały ruch. Jeśli mało ruchu będziesz kierować na ten system. I początkująca osoba znowu ma z tym problem, jeśli chodzi o biznes sieciowy. Bo jeśli chodzi o na przykład, bo też można właśnie wykupić płatną reklamę na przykład, a to musi mieć budżet na to, żeby sobie kupić płatną reklamę, musi wiedzieć, jak ją kupić. My też to troszkę rozwiązujemy w taki sposób, że my tworzymy płatną reklamę za naszych partnerów, i tylko że jeszcze działamy na małym budżecie, nie? Tak naprawdę. Na dzień dzisiejszy, gdy nagrywam ten film wideo, działamy na małym budżecie, bo też testujemy, jak ta reklama będzie działać, jak będzie działać lepiej, to będzie się stopniowo zwiększać budżet. I też stopniowo będziemy takie lejki tworzyć, żeby ten budżet sam się tworzył. Czyli żeby dodatkowo jakieś szkolenia sprzedawać i ze sprzedaży z tych szkoleń ten pieniądze szły na reklamę. Wtedy w sposób automatyczny możesz pozyskiwać ludzi do biznesu, ale nigdy nie będzie czegoś takiego, że w stu procentach będzie to działać na automacie zawsze i nigdy nie będzie czegoś takiego, że tylko skręcimy, że nie będziesz musiał się do nikogo odezwać.
Bo ludziom to się wydaje, że jak wchodzą w jakiś automatyczny M L M, że myślą, że właściwie nie ma czegoś takiego jak automatyczny M L M, trzeba sobie jasno powiedzieć. Ale ludzie myślą też często, że czekaj, tylko skręcę, kurczę, jaki ruch dzisiaj. A mi się tylko, tylko na chwilę, robię chwilowy wypad tylko. Wracając do tego M L M-u automatycznego, nie? Nie ma czegoś takiego, nie? Ale ludzie też mają na myśli często zamiast y, systemy marketingowe, nie? Że mają system marketingowy, dzięki temu ich M L M jest automatyczny. Też tak może być. Nie? Czasami są to piramidy finansowe, które się podszywają pod prawdziwy M L M i one udają, że to jest automatyczny M L M. Czasami chodzi też o systemy marketingowe, dzięki którym ludzie myślą, że ich M L M stanie się automatyczny, że będą mogli robić wszystko na automacie. Tak też nie będzie, nigdy tak nie będzie. Nigdy w stu procentach nie będziesz pozyskiwać ludzi na automacie, bo żeby ten system Ci działał przede wszystkim, musisz go stworzyć. Jeśli dostajesz gotowy system, na przykład my dajemy gotowy system, to żeby on działał, też musisz kierować ruch na ten system. Nie? Jeśli za mało osób wi- będzie widzieć ten system, to nie będzie działać. Ja to się prze- nieraz przekonałem na sobie. Warto właśnie wtedy robić marketing, marketing atrakcyjny na przykład. Czyli ten taki marketing pasywny, atrakcyjny marketing, to mówiłem ostatnio na filmie wideo, że nagrywamy filmy, na przykład wideo, jak ja teraz nagrywam, że te filmy dla mnie pracują gdzieś tam w sieci i przyciągają do mnie ludzi. Napiszesz bloga na przykład i ten blog też przyciąga do ciebie ludzi. Jakieś tam wpisy na Facebooku dajesz, tam ludzie też te wpisy oglądają. Czekaj, gdzie by tu stanąć? Staniemy, a dobra, tutaj staniemy. Zobaczymy, czy będziesz mnie widzieć w ogóle. Będziemy kończyć najwyżej. Dobra, tak nie możemy stać. Kurczę. Najwyżej to wytnę, bo mnie w ogóle nie widzieć teraz. Zrobimy tak. Skręcimy tu. Kurde, patrz, tu jest pełno szkła. Co za debile tu. Tego nie lubię, nie rozumiem u ludzi, że łażą, zbijają te butelki, pełno szkła leży. Kompletna pata-, patologia, debilizm łączony z kretynizmem. Czekaj, skręcimy tutaj. Okej, trochę lepiej jest, nie? Dobra. Teraz zgubiłem wątek. Automatyczny M L M, nie? Czy coś takiego w ogóle istnieje? Właśnie ludzie z jednej strony są to piramidy finansowe, to się podszywają, takie krótkie podsumowanie sobie zrobimy, będę kończyć. Z drugiej strony ludzie myślą, że jak mają dostali od kogoś system marketingowy, to ich M L M stanie się automatyczny. Nie z automatu, nagle. Nigdy tak nie będzie. Nigdy w stu procentach nie będzie czegoś takiego jak automatyczny M L M. Zawsze trzeba się do kogoś odezwać z ludźmi, pogadać, zbudować relacje. Jeśli dostajesz system, to musisz na ten system kierować ludzi, żeby on zaczął w ogóle działać. I to nie jedną osobę dziennie, dwie osoby dziennie, tam powinno być dziesiątki, setki osób, prze, prze, żeby tak powiedzieć, powinno gdzieś setki osób powinny przechodzić przez ten system miesięcznie, albo tysiące nawet osób. Powinien przez taki system przechodzić miesięcznie, żeby on zaczął działać. Do tego trzeba właśnie kierować duży ruch.
Między innymi marketing pasywny, czy ten taki marketing atrakcyjny, no właściwie chodzi mi o to samo, marketing pasywny, atrakcyjny, czyli że nagrywasz film, film wideo, tam pasywnie sobie w sieci działa, bez już twojej ingerencji, nie? Raz go nagrasz na przykład teraz, raz go nagram, wrzucę ten film na YouTube'a, Facebooka i podcast tego zrobię i on tam pasywnie działa i przyciąga, taki jakby atrakcyjnie, przyciąga, jak marketing atrakcyjny, to czyli przyciąga do mnie jakieś tam osoby. Ktoś obejrzy ten film wideo, może jak mu się spodoba to, co mówię, kliknie na przykład w link poniżej i sprawdzi mój system marketingowy, jak on działa. I biznes na przykład, nie? I to jest marketing taki atrakcyjny, pasywny, że on przyciąga. Ale warto w pewnym momencie, bo organicznie, żeby działać tylko i wyłącznie w sposób organiczny w biznesie sieciowym, czy nagrywać filmy, pisać blogi, no to trzeba dużo czasu poświęcić, żeby to zaczęło naprawdę działać mocno dosyć i żeby to się rozrosło. Trzeba naprawdę poświęcić dużo czasu, energii, a ludzie też widzę, nie mają cierpliwości. Też ludzie często, też mówię to, to nieraz, myślą, że w innym biznesie będzie lepiej, że będą musieli robić coś innego, ale przechodzi z biznesu do biznesu i okazuje się, że są te same problemy. Że trzeba ludzi przyciągać, że trzeba z ludźmi rozmawiać i tak dalej. Czyli też wtedy warto w pewnym momencie włączyć płatną reklamę na przykład. I to też nie za dziesięć złotych miesięcznie, dwadzieścia złotych miesięcznie, tylko nie wiem, inwestować w tą reklamę tysiąc, dwa tysiące, trzy tysiące miesięcznie złotych albo i więcej. Ale nie ma sensu też tworzyć reklamy, jeśli nie przechwytujesz adresów e-mail. To też wtedy stracisz pieniądze. I też nie ma moim, moim zdaniem za bardzo sensu tworzyć reklamę, jeśli ta reklama ci nie zwróci. Nie musi się zwrócić ten sam dzień, czy tam w, te, w ten sam tydzień, nawet w miesiącu, żeby się zwróciła dopiero. Chodzi o to, żeby tak sobie lejek sprzedażowy ustawić, że osoba, która się zapisze na twoją listę, na przykład z płatnej reklamy, żeby coś szybko od ciebie kupiła. Nie biznes M L M, ale jakiś produkt, żeby szybko, szybko od ciebie kupiła i to, co zarobisz z tego produktu, żebyś z powrotem pakował w reklamę. I wtedy sobie tworzysz takie, można powiedzieć, zamknięte koło, nie? Że reklama sama się finansuje. Wtedy okej, wtedy możesz naprawdę doprowadzić do takiego, do takiego stanu, że ten M L M stanie się po części automatycznie, nie w stu procentach, tylko po części, że dużo osób ciebie będzie przychodzić z automatu i niektórzy z tych osób będą się rejestrować, a oczywiście ludzie też będą mieć zawsze pytania. I też nie będzie czegoś takiego, że, bo z tym się nieraz spotkałem, ludzie myśleli, że jak mają system marketingowy, że ktoś się zapisze do nich, to oni w ogóle nie muszą z tą osobą rozmawiać, nic, w ogóle mają ją w dupie i się wszystkim zajmie system. Też nie będzie działać. To ci też nigdy nie zadziała, nie? Nie ma czegoś takiego jak automatyczny M L M. Albo się podszyła pod to piramida finansowa, się nazwała automatycznym M L M-em, gdzie są często piramidy finansowe, jakieś tam biznesiki bez produktów albo z pseudoproduktami, które padają jeden po drugim i oni tam plują na lewo i prawo, oni są automatycznym M L M-em albo internetowym M L M-em, a później padają jeden po drugim. M L M to jest, M L M jest jeden, biznes sieciowy to jest, jeśli chodzi o branżę, to jest jedna, jeden model biznesowy taki, nie? Nie ma M L M-u automatycznego, internetowego i tak dalej. Jest jeden biznes sieciowy i koniec, jeśli chodzi o całą branżę, nie? Nie ma takiego roz-, rozróżnienia, nie? Często się pod to podszywają piramidy finansowe, inne jakieś gówniane programiki, albo ludzie mają jakieś na przykład systemy marketingowe i im się wydaje, że dzięki temu systemowi ich biznes stanie się automatyczny, M L M. Jest coś takiego, że możesz zarabiać w czasie snu, że śpisz, budzisz się rano, patrzysz, do twojego zespołu dołączyło, nie wiem, kilka osób na przykład, albo że sprzedałeś kilka produktów. Takie coś się zdarza. Ale musisz kierować ruch. Najlepiej działa, tak mówiłem to w kilku filmach wideo, Dzisiaj w biznesie sieciowym, w M L M-ie metoda D O M. I najlepiej moim zdaniem łączyć te dwie metody, ten marketing atrakcyjny i metoda D O M, tak jak mówiłem ostatnio, ale jeśli jesteś, i też płatną reklamę i tak dalej, ale jeśli, jeśli jesteś osobą początkującą, no to lepiej zaczynać od metody D O M, czyli aktywnie docierać do nowych osób. Jeśli jesteś osobą już taką bardziej zaawansowaną, no to możesz to też fajnie łączyć. Ale najlepiej metoda D O M, a marketing taki atrakcyjny, ten marketing pasywny rób sobie w tle przy okazji. Czyli ja teraz jadę samochodem, to sobie przy okazji nagrywam film i on do mnie przycią-, będzie przyciągać z czasem coraz więcej osób, nie? Na początku mało, bo on też się musi rozkręcić. Na początku jedna osoba, może dwie osoby, ale zobaczymy może za rok, za dwa, będzie tylko, będą, będą dziesiątki, dziesiątki osób, które dzięki temu filmowi do mnie przyjdą, albo setki nawet. Też często jest tak, że na przykład jeden film ma mało wyświetleń, bardzo, przez rok, dwa on w ogóle tam po kilka wyświetleń ma, a na przykład drugi film przez po tym roku, dwóch ma kilkaset wyświetleń na przykład, albo kilkadziesiąt, kilka tysięcy wyświetleń, nie? Też tak często jest. Albo masz sto filmów, z czego, nie wiem, siedemdziesiąt w ogóle nie robi ruchu, a tam dziesięć ci właśnie napędza ruch na przykład, nie? Też tak może być. To jest potrzeba czasu, żeby to zaczęło działać, potrzeba czasu, cierpliwości. Ludzie tego nie mają niestety, cierpliwości, oni myślą, że mają jakieś, że wejdą jakieś automatyczne M L M-y, że jakieś, nie wiem, refshare'y wejdą, będą fajnie na tym zarabiać, a to wszystko pada w cholerę, nie? Tak naprawdę to wszystko siada i to już jest, na przykład jak sobie prześledzisz historię, to zobaczysz, to wszystko pada jedno po drugim. Na tym stabilnego biznesu nie zbudujesz. Biznes to jest biznes, trzeba zakasać, zakasać rękawy i cisnąć. Tak ostatnio nagrałem sobie, mówiłem o tym wywiadzie, który robił Tomek Damian z Jackiem Dudzicem, to Jacek też fajnie mówił, że biznes sieciowy to jest właśnie biznes. Zakasasz rękawy, to się musisz doskonalić, nie musisz być wielkim ekspertem, ale musisz tę wiedzę zdobyć i po prostu działać systematycznie, krok po kroku, no lepiej codziennie. Nie po sto godzin, po dziesięć godzin, sto godzin, po dziesięć godzin, dwadzieścia godzin przed komputerem, ale po trzy godzinki dziennie, na przykład pięć razy w tygodniu, warto, możesz działać, musisz ten czas znaleźć. Minimum dwie godzinki, trzy godzinki dziennie, żeby działać, ale systematycznie, nie czytając, oglądając Facebooka, ale takie aktywne działanie, żeby to było, nie? Te dwie, trzy godzinki, żeby to było aktywne działanie. Na przykład metoda D O M, pisanie z ludźmi. Jeśli masz ochotę, to napisz do mnie na Facebooku, w naszej zamkniętej grupie. Mamy właśnie takie fajne, yy, fajne nagranie live'a tam, który był kilka tygodni temu. dwanaście tygodni do wolności z metodą D O M. Tam też Ci od razu powiem, tam jest pokazany mój biznes sieciowy, na podstawie mojego biznesu sieciowego, jak to wygląda, a właśnie to jest pokazane, jak ta metoda D O M pokrótce działa i jak w dwanaście tygodni od zera, dzięki tej metodzie, z tym konkretnym biznesem można dojść do fajnych efektów. Jeśli chcesz, napisz do mnie na Facebooku, że chcesz zobaczyć tą, ten film dwanaście tygodni do wolności z metodą D O M. Ja wtedy Cię muszę zaprosić do grupy, ale też musi być, musi być moim znajomy na Facebooku, nie? Inaczej do grupy nie dodam. Czyli jeśli nie jesteśmy znajomych, zaproś mnie, ale koniecznie napisz mi wiadomość, że chcesz zobaczyć ten film, nie? dwanaście tygodni do wolności z metodą D O M. Po prostu mi napisz, ja wtedy Cię zaproszę do grupy i Ci pokażę, gdzie jest ten film dokładnie, w którym miejscu on się znajduje.
Nie? A się ciepło zrobiło. I wtedy ja Cię dodam i zobaczysz sobie, jak to mniej więcej działa. I to jest idealne dla osób początkujących. Nie? Taki marketing ja robię teraz, na przykład nagrywam, taki marketing pasywny, to jest ok, to jest dobre, ale to jak jesteś osobą początkującą, rób to przy okazji. Zapomnij o czymś takim jak automatyczny M L M. Jeśli myślisz, że będziesz wszystko robić na automacie, to zapomnij o tym. Można procesy automatyzować, zbieranie listy adresowej i tak dalej, którą trzeba budować. To się, to można robić w sposób automatyczny, na przykład kupując płatną reklamę, nagrywając filmy i tak dalej, ale to się musi rozwinąć, to na to potrzeba czasu. Ja teraz mówię do osoby początkującej, na przykład bardziej jak się, no chociaż osoba zaawansowana, osoby zaawansowane też korzystają z metody D O M, nie? Szczególnie za granicą mocno, bo ona jest naprawdę potężna. To jest taki aktywny prospecting, nie? Aktywne docieranie do osób, które naprawdę działa. Wtedy porozmawiasz chwilę z osobą, nie musisz nawet dzwonić, ale wyślesz kilka wiadomości, pogadasz z nią i odsyłasz do gotowych narzędzi. Napisz do mnie na Facebooku, dam Ci, to Ci wtedy dodam do tej grupy, tam sobie zobaczysz ten film, tylko pamiętaj, że tam jest to pokazane wszystko na podstawie mojego biznesu sieciowego. To o tym sobie musisz zdawać sprawę, nie? Okej, to na tyle. Jeśli masz ochotę, napisz do mnie i pamiętaj, nie ma czegoś takiego jak automatyczny M L M. Nie ma czegoś takiego jak internetowy M L M i automatyczny M L M. Można automatyzować niektóre procesy i rekrutacji, i szkolenia osób, to można automatyzować i to powinno się robić, my też to robimy, ale nie ma takiego czegoś takiego, że w stu procentach będzie wszystko robić w automacie, tego nigdy nie będzie. Nie? Zawsze trzeba z kimś tam wymienić kilka zdań, pogadać, pokazać się, nie możesz się chować za ścianą czy za komputerem, nie? Wiecznie. Okej, to na tyle. Mówię, jeśli masz ochotę sobie to sprawdzić, te nagranie, napisz do mnie na Facebooku, poniżej masz moje dane i widzimy się w kolejnym filmie i na grupie. Cześć!